Polska na wakacje. Jabłkowy szlak. Wiosna i czas kwitnienia drzew owocowych to jedna z najpiękniejszych pór roku. Różnorodność drzew owocowych sprawia, że sady owocowe mienią się różnymi kolorami bieli, żółci i odcieniami różu. Zawsze z optymizmem witamy czas kwitnienia drzew owocowych. Kiedy drzewa rozwijają swoje pąki i toną w obłokach delikatnych kwiatów, z nastaniem prawdziwych ciepłych dni wszyscy z przyjemnością spoglądamy w ich stronę. Kwitnące drzewa owocowe urodą mogą konkurować z najpiękniejszymi roślinami ozdobnymi. Najwcześniej, bo nawet już w kwietniu, rozwijają się kwiaty moreli i brzoskwini. Kiedy ich gałęzie giną w gęstwinie różnych płatków, prawie nie widać jeszcze liści. Kolejno rozkwitają śliwy, napełniające okolice swoim silnym, słodkim zapachem. Potem wiśnie, różowym kwieciem wabią nasze spojrzenia. Czas na jabłonie przychodzi na przełomie kwietnia i maja i to najlepsza pora, by zobaczyć ten cud natury. A czas nagli. Sezon kwitnienia trwa krótko, czasami tylko kilka dni. Nie przegapmy więc tego cudownego momentu i poszukajmy kwitnących sadów, które od lat inspirują poetów i malarzy. Rejonów sadowniczych w Polsce znajdziemy kilka. Jednym z największych są okolice Sandomierza i trudno wyobrazić sobie piękniejsze miejsce na taką wizytę.
Na ziemi sandomierskiej jako pierwsi założyli sady owocowe pod koniec XII wieku ojcowie cystersi przy klasztorze w miejscowości Koprzywnica. Początkowo rosły tam dzikie jabłonie, później drzewa o drobnych owocach takich odmian jak renety, czubatki, kosztele. W Sandomierzu w XIII wieku ogród klasztorny z jabłoniami mieli ojcowie dominikanie przy kościele świętego Jakuba oraz siostry klaryski w Zawichoście. W dokumentach i zapiskach z okresu XVII wieku historycy opisują Sandomierz jako miasto skąpane w ogrodach, gdyż niemal każdy mieszczanin Sandomierszczyzny posiadał sady jabłoniowe. W XIX wieku praktycznie przy każdym sandomierskim dworze, zamku czy zaścianku sadzono drzewa owocowe. Obecnie wśród drzew owocowych na terenie regionu sandomierskiego dominują jabłonie. Zajmują powierzchnię około 11 tysięcy hektarów. Warunki klimatyczne panujące na terenach Sandomierszczyzny, to jest stosunkowo długi okres bezprzymrozkowy, żyzna gleba, a także równomierne rozłożenie w okresie wegetacji natężenia nasłonecznienia i rozkład opadów, wpływają na charakterystyczny smak i zapach jabłek sandomierskich. Do pełni obrazu wiosennego, rajskiego ogrodu trzeba jeszcze dodać delikatny zapach kwiatów i muzykę pszczół. Zaraz po rozchyleniu się płatków kwiaty wydzielają nektar, wysypują z pylników pyłek i czekają na wizyty owadów. Owady mają na to zaledwie kilkanaście godzin, bo kwiaty żyją krótko. A potem zaczyna się kolejny spektakl. Kiedy płatki opadają i ścielą się na ziemi pod drzewami, wygląda to absolutnie bajkowo. I nastaje czas oczekiwania na owoce.